Jak poprawić komunikację z pacjentem?
To bardzo ważne pytanie i bardzo ważna kwestia komunikacja. Badania wykazują, że lekarz, który ma pozytywnie ocenioną komunikację, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków jest pozytywnie oceniany i postrzegany przez pacjenta w internetowych rankingach lekarzy. Co więcej, dla pacjentów komunikacja jest jedną z najczęściej ocenianych i najważniejszych cech lekarza. To zrozumiałe, bo pacjentowi przecież trudno ocenić, czy lekarz jest kompetentny, natomiast czy się dobrze komunikuje, może ocenić bez problemu. Jeszcze istotniejsze jest to, że istnieje daleko idąca rozbieżność pomiędzy oceną pacjenta a oceną lekarza. Tongu w dwa tysiące piątym roku wykonał fantastyczne badania. Zbadał sposób komunikowania się lekarzy zabiegowców z pacjentami. Zapytał lekarzy, jak oceniają swoją komunikację. siedemdziesiąt pięć procent lekarzy powiedziało, komunikuję się dobrze. I zbadał pacjentów tych lekarzy, próbując określić, czy oni się dobrze komunikują. I co się okazało? Okazało się, że jedynie dwadzieścia jeden procent pacjentów jest zadowolonych z komunikacji z lekarzem. Amerykanie odpowiadają na to, tworząc różne protokoły komunikacyjne. Protokół klas, czyli protokół wywiadu medycznego, bo przecież wywiad medyczny jest rozmową, jest komunikacją. Protokół Buster, czyli protokół informowania i prowadzenia trudnych rozmów z pacjentem lub jego rodziną. I wreszcie inne protokoły, które służą na przykład informowaniu o popełnieniu błędu medycznego czy przekazywaniu trudnych informacji. Ale w praktyce, czy można powiedzieć, że są jakieś rzeczy ważne i najważniejsze? Ja na sali sądowej zauważyłem, że na wiele rzeczy pacjenci zwracają uwagę. Dziś wymienię tylko pięć, takich prostych. Po pierwsze, zawsze stwórz odpowiednie miejsce do rozmowy. Pacjenci zwracają uwagę, że często o rzeczy intymne wypytywani są na sali, gdzie leży wielu chorych, wypytywani są w obecności różnych osób, wypytywani są dość obscesowo. Tak więc stwórz miejsce i nastrój do rozmowy. Niech pacjent się poczuje intymnie. Po drugie, unikaj stania nad pacjentem. Jeżeli pacjent leży na łóżku, to przysiądź na łóżku. Pochyl się, żeby nie było wrażenia, że z góry jesteś ty, a pacjent na dole. Żeby nie było wrażenia, że pacjent jest z góry traktowany. Ważne jest to, żebyś przedstawiał plan rozmowy. Plan rozmowy, czyli To, co będziesz robić. A więc na początku, proszę pana, proszę w czterech, pięciu zdaniach opowiedzieć, co panu dolega. Ja potem zadam pytania, a potem pan będzie mógł doprecyzować jeszcze. To jest bardzo ważne, bo dzięki temu pacjent będzie wiedział, czego od niego oczekujesz, czego ma się trzymać, jak ma to robić. Kolejna kwestia, podsumowuj. Podsumowuj informacje, które otrzymujesz od pacjenta, parafrazując je, i podsumowuj to, co mówiłeś. To jest bardzo ważne, żeby pacjent czuł się zrozumiany, bo jak podsumowujesz i powtórzysz to, co on mówił, to znaczy, że go zrozumiałeś. Jak powtórzysz to, co ty mu zalecasz, to, co ty uważasz, to też jest bardzo ważne, bo dzięki temu pacjent na pewno zapamięta więcej. I ostatnia rzecz, na którą zwróciłbym uwagę, upewniaj się, że pacjent zrozumiał. Upewniaj się, że to, co mu przekazałeś, jest dla niego jasne. Niestety w praktyce bardzo często tak nie jest. Lekarz przekazuje informacje, które nie są zrozumiane przez pacjenta. To powoduje problemy. Problemy z braniem leków, z kontrolą zaleceń, problemy z wykonywaniem zaleceń. Tak więc te pięć rzeczy zmień, a na pewno będziesz się lepiej komunikował z pacjentem. No i ostatnia rzecz, na koniec. Ucz się komunikacji świadomie.
Więcej informacji znajdziesz na prawa lekarzy kropka p l.